Witam serdecznie na wysokości. Mam nadzieję, że już egzamin macie zdany. <laughs> Oczywiście taki żarcik. Trochę pogadaliśmy ostatnim razem o początkach bycia operatorem, jak zacząć, jak pójść, na jaki kurs pójść, do jakiego centrum kursów, jak mniej więcej egzamin wygląda. Oczywiście wszystko tak trochę po łebkach. Nie jestem w stanie dokładnie opowiedzieć tego, mniej więcej. Opowiedziałem o sobie, jak ja to przechodziłem. Natomiast teraz taki dział, no dobrze, mam już kurs, no może tu postawimy, będzie lepiej. Mam już zrobiony kurs, odbyłem egzamin, odebrałem nawet uprawnienia. No to co? No to do roboty. <laughs> Teraz to już tylko do roboty. Proponuję, jeśli nie masz gdzie się zahaczyć jako operator, jeszcze nigdzie nie szukałeś tej pracy, no, tylko się zastanawiałeś, myślałeś sobie, no jak będę miał te uprawnienia, to wtedy pomyślę. To powiem tak, że znaczy lepiej sobie <laughs> poszukać wcześniej, zanim zrobisz uprawnienia, upewnij się, czy będziesz miał na to pracę. Bo chodzą też pomysły, nie wiem, czy to weszło już, czy to dopiero wejdzie, były przynajmniej, ja słyszałem o czymś takim, nie, na 100% nie powiem, ale wiem, że słyszałem, że chcą wprowadzić 5-letnie uprawnienia na operatora podnośnika koszowego, więc jak ci się przedłuży o rok albo dwa szukanie pracy jako operator, ale w co nie wierzę, bo możesz bardzo szybko znaleźć, teraz jest popyt na to, no to jakby tracisz swoje uprawnienia, tracą ważność, tak? Ale może to nie wejdzie, może to nigdzie nie wejdzie, może to pogłoska, tak tylko słyszałem. W każdym razie masz uprawnienia i co dalej? No na twoim miejscu, jeśli chcesz pracować, no to szukaj pracy, no. Ja powiem, jak ja to zrobiłem. Ja to nienawidzę szukać w internecie. Denerwuje mnie to, że nie podają numeru telefonu, tylko wyślij CV i tak dalej. Nienawidzę, lubię kontakt z ludźmi. Lubię kontakt z ludźmi, powiem to dwa razy, bo mnie to prawie mnie szlag trafiał, jak musiałem korzystać, szukać pracy jako operator. Zrobiłem inaczej. Słuchajcie, znalazłem sobie, i to jest podpowiedź, może to ci pomoże, nie musisz z tego korzystać. Ja zrobiłem tak, że wyszukałem sobie w mojej okolicy firmy, które mają wypożyczanie podnośników koszowych z operatorami i po prostu telefon i mówię: witam serdecznie, nazywam się tak i tak, nie chcę zamówić u was podnośnika, ale jestem operatorem podnośnika koszowego i szukam pracy, tak? I powiem wam, że ta metoda dwa razy mi się sprawdziła. W dwóch fajnych firmach pracowałem, z różnymi skutkami, ale tak było. W jednej nadal jestem, bardzo miła atmosfera. W każdym razie w taki sposób Znalazłem kontakt, nawiązałem kontakt praktycznie za każdym razem z szefami tych firm. I po prostu poszedłem. I co się okazało? Za pierwszym razem jak znalazłem pracę jako operator, to akurat to był taki moment, w taki sposób właśnie, że zadzwoniłem, mówię, że nie chcę podnośnika zamówić, tylko że jestem operatorem i szukam pracy. W taki sposób wstrzeliłem się temu panu, temu dawnemu mojemu szefowi, w taką lukę, kiedy on stracił pracownika. Akurat pracownik stracił prawo jazdy za szybką jazdę. <laughs> Ja ten pracownik był operatorem, więc akurat mu się wstrzeliłem i popracowałem u niego chyba tam z 1,5 roku. Fajnie było tam. Później przeszedłem, coś innego robiłem i znów wróciłem po kilku latach do bycia operatorem. Teraz jestem w innej firmie, gdzie podobnie zrobiłem. Znaczy ta firma rzeczywiście potrzebowała operatora i wystawiła takie, z tego co pamiętam, ogłoszenie i ja zadzwoniłem, tak? Ale szczerze mówiąc nastawiałem się na taką samą akcję, że dzwonię, czy jest ogłoszenie, czy nie, czy jest potrzeba posiadania zatrudnienia nowego operatora, czy nie. Ja po prostu zadzwoniłem i się okazało, że potrzebują. I co jest fajne, ja powiem tak trochę powiem od swojej strony. Ja mam takie podejście, że chcę się uczyć. Nie wiem, czy do końca życia będę operatorem podnośnika koszowego. Przypuszczam, że nie. Ale chcę się uczyć, chcę poznawać branżę, chcę poznawać, czy to mi pasuje, czy to mi odpowiada, czy taka forma mi odpowiada. W poprzedniej firmie pracowałem jako operator na podnośnikach, siedząc na dole. Tak jak dzisiaj, bardzo rzadko siedzę na dole i steruję. Przeważnie siedzę w koszu i steruję, jadę razem z ekipą do góry, co jest fajniejsze czasami, nie zawsze, ale w większości razy jest to fajniejsze, dla mnie przynajmniej. Ale w poprzedniej firmie siedziałem na dole, albo stałem przy podnośniku, albo mieliśmy takie specjalne siedzenia przy maszcie podnośnika i razem, jak podnośnik się obracał i ja razem z tym siedzeniem i miejscem sterowania sobie jeździłem. Było to fajne, czasami nie, bo spaliny, hałas silnika, ciągle w tym samym miejscu, czasami pod słońce, nie mogłem się schować, bo musiałem siedzieć przy tych sterach, bo stery były nieruszalne. Nie były na kablu, nie były bezprzewodowe, tylko trzeba było siedzieć dokładnie w tym miejscu. Natomiast ja miałem tak, że no to wytrzymałem tam niestety <laughs> 1,5 roku. Ja też z innych względów finansowych tak naprawdę też odszedłem. Ale to dawne czasy, teraz trochę inaczej jest. Dużo lepiej. Ale co chcę powiedzieć? Chcę powiedzieć, że mam podejście, że najpierw znaleźć pracę, a później chciałem się uczyć jak najwięcej, poznawać tą branżę i rzeczywiście tak robiłem. Jak i przeważnie szefowie mnie wdrażali w tą pracę, za to im bardzo dziękuję. Miałem ręce otwarte, uszy otwarte i oczy otwarte, bo chciałem po prostu poznać tą branżę i chciałem się czegoś nauczyć, bo wiedziałem, że to, co oni mi powiedzą, już nie to, co było na kursie, tylko to oni z praktyki wiedzieli, wiedziałem, że to może mi się za chwilę przydać. <laughs> I powiem wam, że rzeczywiście bardzo często mam tak, że jak mi szef coś powie, panie Jacku, niech pan robi to, to i to, albo niech pan uważa na to i na to, to się okazuje, że to jest, no zaraz mi się przydawało w pracy, tak? I sobie to przypominałem, że on mi to mówił, nie? Także jak wejdziesz do nowej pracy, to bądź uczniem. Choćbyś wiedział więcej niż ten pracodawca twój przyszły, to warto się uniżyć, w sensie takim słuchać. Ja tak robiłem, starałem się tak robić. Czasami wiedziałem więcej coś, a czasami nie, po prostu było to dla mnie nowe. Ale starałem się od pozycji takiej ucznia startować w tej pracy. I rzeczywiście to mi się bardzo opłacało i dla mnie to było bardzo owocne. Ja się bardzo dużo rzeczy nauczyłem. Nie umiem wszystkiego. Może jeszcze się nie nauczyłem, jeszcze się nie nauczę w najbliższym czasie, ale uczę. Uczyłem się, słuchajcie, od szefa bardzo dużo. Uczyłem się od kolegów w pracy. Po prostu bardzo ważne są relacje, pracownik, kolega, kolega, operator, operator, tak? Jest to bardzo ważne. Zawsze możesz zadzwonić do kolegi i zapytać się, słuchaj, mam taki problem, co zrobić, tak? I jak masz dobrą relację, to ci kolega poradzi, tak? A jak nie utrzymasz tej dobrej relacji, bo jesteś zadufany na przykład, nie? Albo nie dasz, nie jesteś taki, jesteś człowiekiem, który no niekoniecznie. Możesz być człowiekiem, który tak nie za bardzo lubi kontakt z innymi ludźmi, to powiem ci, że w tym fachu lepiej być w takiej dobrej relacji ze swoimi kolegami w pracy. To bardzo pomaga. Wiele razy wykonywałem telefony, nie dlatego, żeby pogadać, chociaż też do kolegów, ale z pracy, ale też dlatego, żeby mi poradzili, co mam zrobić. Ale w firmie teraz, w której jestem, z którą współpracuję, jest na tyle fajnie, że nawet mogę do szefa zadzwonić swojego i na spokojnie on mi wytłumaczy, nie robi mi wyrzutów, choćbym pracował nie wiadomo ile u niego, to jest otwarty na to, żeby mi pomóc, poradzić. To jest, dla mnie to jest niesamowity, niesamowity, nie wiem jak to nazwać, dar, Przywilej mieć takiego szefa. Szefa, który zjadł <laughs> zęby na tej fachu, który potrafi, mimo że ma bardzo duże doświadczenie, potrafi do pracownika podejść po ludzku. Po prostu dla mnie to jest <laughs> naprawdę rewelacja, nie? Że potrafi cię zrozumieć, chce cię zrozumieć. Może cię nie rozumie, ale chce cię zrozumieć, albo chce cię wysłuchać. To jest bardzo ważne, nie? Dobra, bo poleciałem trochę. <laughs> Ale trzeba za to, to w dwie strony działa. Ja muszę pokazać, że chcę się uczyć, a on wtedy chce cię uczyć. Co tam takiego fajnego jeszcze? No jak już znalazłeś tę pracę, no to szanuj ją. Ja cenię sobie uczciwość. Nie przyszło mi to od razu. Kiedyś bardzo pokrętle, bardzo lubiłem, no sytuacje, wydawało mi się, że sytuacje mnie zmuszają do tego, żeby niektóre zdarzenia tak półprawdy mówić, tak? Na przykład coś uszkodziłem w samochodzie, w podnośniku, to żeby nie powiedzieć, tak, żeby, no bo to jest kurczę, no jednak to są koszty, kurczę, to tylko ryska, no to ten nie powiem. No. I powiem wam, że to się nie opłaca. To trzeba, jakiś czas temu zrozumiałem, że po prostu muszę mówić prosto z mostu. Powiem prosto z mostu, co się stało, na przykład, nie wiem, zbiłem światło z tyłu, cofałem, zbiłem światło, tak? Albo cofałem, a z tyłu jest kosz, akurat w tym przypadku, jak ja jechałem, to na tyle podnośnika był kosz, obracałem pojazdem gdzieś na bardzo wąskim terenie, to była budowa, wystał jakiś pręt i przedziurawił mi, zrobił mi taką dziurę w podłodze kosza, ten drut, którego nie zauważyłem. I jakby powiedziałem, przyjechałem, powiedziałem od razu, tak? Nie było to łatwe. Nie było to łatwe. Ja mówię, Boże, po prostu pomóż mi to powiedzieć, żeby się przyznać, żeby... I mówię, Boże, jak przyjadę na ten, na... <laughs> To ciekawe, mówię, Boże, jak przyjadę na bazę po tym zdarzeniu, to proszę Cię, żeby ktoś z tych szef albo, bo to była rodzina, jest firma, szef albo tam syn tego szefa, żeby był, żebym ja mógł to szybko powiedzieć, bo ja już to mnie nurtuje, ciężko mi jest, <laughs> na sercu można powiedzieć. Chcę to powiedzieć, żeby ten ciężar już ze mnie zszedł. Ja mogę pokryć koszty, mogę wszystko, aby po prostu już się przyznać, powiedzieć, że była taka sytuacja. I powiem wam, że to daje fajną wolność. Z jednej strony ja czuję, że ciężar ze mnie zszedł, że niczego nie ukrywam, że nie zakładam maski jakiejś takiej, że jestem super pracownikiem i coś złego to nie ja. I jak tak nie robię, a staram się tak nie robić, to jest mi dużo lżej. Po prostu jakbym, kurczę, ktoś mnie unosił do góry. Po prostu niesamowite. A szef, zauważyłem, Szef musi wiedzieć, że jestem prawy w tym, co robię, tak? Wiadomo, nie jestem idealny. Gdzieś tam też skłamię. Ja nie mówię, że jestem idealny. Czasami coś ukryję. Mało rzecz, wiesz, drobnostkę jakąś, coś tam. I to mnie nurtuje później. Ale chodzi o to, że ja mam się uczyć, czy ty jako operator musisz się uczyć tego, że jeżeli wyrządzisz jakąś szkodę dla pojazdu, samochodu lub podnośnika, staraj się przyznać. Jak cię szybciej się przyznasz, tym lepiej dla ciebie. Dlaczego? Z jednej strony szef widzi, że jesteś fair wobec niego, że dbasz o jego sprzęt i zdarzyło ci się tak zrobić. A jeżeli zrobiłeś to ze swojej nierozwagi, to warto to też powiedzieć. Wtedy on wie, czy ty jesteś, no, czy ty fair się wobec niego zachowujesz, czy ty jesteś uczciwy wobec niego. I wtedy on jeżeli jesteś uczciwy i przyznasz się, to on nabiera do ciebie zaufania. I na przykład w tej firmie, gdzie teraz pracuję, nigdy nie zapłaciłem za jakąś szkodę. Ja nie cieszę się dlatego, że nie zapłaciłem. Ja mógłbym za to zapłacić. Tylko to, że się przyznałem, myślę, że że się przyznaję do swoich błędów, różnych tam rzeczy, które zrobiłem źle, to sprawia, że mój szef nie chce mnie obciążać kosztami. A ja fizycznie mógłbym opłacić te koszty, tak? Ale on nie chce, bo on chce mieć pracownika docenionego. On chce mnie doceniać i on mnie docenia. Ja widzę, że on mnie docenia, tak? Co jeszcze? Znaczy, atmosfera w pracy jest ważna i ta atmosfera w dużej mierze zależy ode mnie. W dużej mierze. Zauważyłem, że to zależy ode mnie. A nawet jeżeli miałem jakieś zgrzyty z kolegami, czy tam z kolegą jakimś tam, to brat mnie nauczył. Mówi do mnie: Jacek, oczywiście pozdrawiam brata, <laughs> fajny człowiek. Mówię: Jacek, od razu wyjaśniam sprawy. On tak do mnie, on od razu wyjaśnia sprawy. I tak to do mnie gdzieś tam we mnie zapadło i rzeczywiście to jest dobre. Nawet jak się tam nieporozumienie jest między kolegami w pracy, to jak się wyjaśni, chociaż nie, iskry lecą, tak? To później się okazuje, że nadal możemy się lubić, nadal możemy ze sobą rozmawiać. A to jest ważne, bo czasami może być tak, że pojedziesz w jakąś delegację z tym kolegą, z którym się pokłóciłeś. Ale jak tą sprawę załatwisz od razu, to będzie współpraca na delegacji, tak? Praca będzie szła, ty będziesz potrzebował pomocy w różne sytuacje, nie wiem. Zakopałeś się, gdzieś tam musiałeś jechać, zakopałeś się, on ci pomoże, tak? Z drugim samochodem podjedzie, albo załatwi ci transport jakiś, albo no cokolwiek. Widzisz, to takie życiowe rzeczy, to pewnie, na pewno wiecie, nie? Ale myślę, że ten odcinek jest taki trochę, chcę pod kątem relacji w pracy, tak? Ja, relacja, mój stosunek do pracy, mój stosunek do kolegów z pracy, moje podejście do szefa, tak? Moja prawość to jest podstawa, moim zdaniem.
Znalazłem pracę, finanse. Finanse. Taki tylko rzucę temat. Jeżeli nigdy w tej branży nie robiłeś, ja tak zrobiłem. Ja mówiłem, że ja kiedyś pracowałem gdzieś tam. Powiedziałem mojemu nowemu szefowi, jak pierwszy raz do niego przyjechałem. On się pyta, ile chciałbym zarabiać. Mniej więcej coś takiego było. Ja mówię, że zarabiałem tyle i tyle. I mówiłem prosto z mostu. Nie ściemniałem, że zarabiałem więcej. Powiedziałem, że zarabiałem mniej. I że dlatego odszedłem z tamtej pracy. Tak powiedziałem, no. I też trzeba się przygotować, że może się ciebie przyszły szef zapytać, no ale ile byś chciał zarabiać, tak? No to powiedz, policz sobie, ile chciałbyś zarabiać. A jeżeli nie wiesz, ile byś chciał zarabiać, bo nigdy w tej branży nie robiłeś, no to sobie zapytaj się po prostu, no ile, ja nie wiem, nigdy nie pracowałem w tej branży i niech pan mi powie, jak tu się zarabia, bo ja nie, znaczy nie chciałbym powiedzieć za dużej ceny i za małej, no chciałbym po prostu godnie zarabiać, tak? Ja powiem tak, ja miałem tak, że szef mnie się zapytał, a ile chciałby pan zarabiać, ja tam chyba coś tam odpowiedziałem, czy nawet, nie, zapytałem się o zarobki, jak to z zarobkami będzie, a szef mi powiedział, panie Jacku, będzie pan godnie zarabiał. I powiem wam, że to jest chyba jedyny pracodawca tak naprawdę, no oprócz tam jednego, taki mój tata też był moim pracodawcą, no to tych dwóch tak cenię bardzo, którzy po prostu będzie pan zadowolony, powiedział. Nie powiedział, ile będę zarabiał. Nie powiedział. Ale powiedział, będzie pan zadowolony, zobaczy pan. I rzeczywiście nie narzekam na finanse tutaj. To jest niesamowite. Opłaca mi ZUS, podatek. Ja mam swoją działalność, tak? Jako jedyny pracownik w tej firmie. On nie miał pracowników ze swoją działalnością. Ja byłem jedyną osobą i on się na to zgodził. Powiedziałem, że mam firmę, w sensie jest działalność i nie chciałbym jej zamykać, tak? Bo coś tam jeszcze chciałem sobie dorabiać u szwagra, więc czasami potrzebuję jakąś fakturkę wystawić, więc potrzebuję tej firmy. To on się zgodził, żebym opłaca mi ZUS, opłaca mi podatek i tak jeszcze zarabiam na tym fajne pieniądze. I to jest fajne, i to jest fajne, ale ja wiem, jeżeli on wykłada swoją stronę dobrą, pokazuje, to ja wiem, że ja też muszę swoją stronę też pokazać, tak? No, myślę, że tyle. Jeżeli znalazłeś taką pracę, choćby była nawet mało płatna, a jest fajna relacja, w sensie relacje są fajne, weź tą pracę. Choćby na jakiś, nie wiem, pół roku, rok. Dlaczego? Dlatego, że nabierzesz doświadczenia. Z jednej strony ten człowiek, u którego będziesz pracował, będzie miał wsparcie w twojej osobie, bo będziesz jego na przykład operatorem dodatkowym, którego on potrzebuje, ale z drugiej strony ty nabierzesz doświadczenie, jeżeli nie masz doświadczenia. Ja tak zaczynałem i w każdej firmie, w której pracowałem jako operator, uczyłem się. Nie ma czegoś takiego, że się nie mogę nauczyć czegoś już, bo wszystko poznałem. Nie ma czegoś takiego, po prostu Może mniej rzeczy już potrzebuję się uczyć, ale nadal się muszę uczyć. I mam takie podejście, że chcę się uczyć, tak? Jeżeli nie będę się chciał już uczyć, to przypuszczam, że ta przygoda może się skończyć, tak? I ja biorę to pod uwagę, że może się to skończyć, ale myślę, że ta branża jest na tyle szeroka, że jest czego się uczyć. Bo tak, nie zapominajmy, ja mam uprawnienia na wszystkie podnośniki, i nożycowki, i teleskopowe, i samojezdne, no wszystko, tak? Czyli jakby wachlarz możliwości jest duży. Jak się nauczę na samochodzie, na podnośniku, który jest na samochodzie, no to jeszcze zostają inne podnośniki, na których muszę poznać, tak? Jak wjechać na lawetę, jak zjechać z niej, jak no przeróżne sprawy z klientami, jak się dogadywać z klientami, jak to wyceniać, jak to... No takie różne rzeczy. No. Myślę, że będzie parę jeszcze tematów, które poruszę. Na dzisiaj chyba już tak, tyle. Także pozdrawiam na wysokości. Do zobaczenia.